Pokój i dobro, witajcie. Nie wiem, czy słyszeliście historię o pewnym akrobacie, który przeszedł po linie rozciągniętej nad głęboką przepaścią. Kiedy to uczynił, tłumy, widzowie, którzy obserwowali to wydarzenie, zaczęli bić brawo, zaczęli go chwalić, byli szczęśliwi, że dotarł bezpiecznie na drugą stronę. Ale w tej samej chwili ów akrobata powiedział: mogę uczynić to jeszcze raz, ale tym razem mogę wziąć kogoś na swoje ramiona. Czy jest jakiś ochotnik? Wszyscy umilkli, ale nagle z tłumu wyszedł mały chłopiec, który bez słowa wskoczył na ramiona tego akrobaty i razem bezpiecznie przeszli znowu na drugą stronę. I znowu brawa, okrzyki, wiwatowanie na ich cześć. I ktoś z tłumu zapytał się tego małego chłopca: powiedz, czy nie bałeś się? On odpowiedział: nie, bo ten pan to mój tato. Zobaczcie, jak wielkie zaufanie tego małego chłopca do swojego ojca. Nie bał się być w jego rękach. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy też o trudnej sytuacji, takiej dramatycznej. To burza na jeziorze, ciemno, fale biją w łódź, a uczniowie są sami pośród tych ciemności. Nie ma z nimi Jezusa. W ich sercach jest lęk. I nagle z oddali widzą jakąś postać, która kroczy po jeziorze. Myślą, że to zjawa i boją się, ich lęk się wzmaga. I w tej samej chwili słyszą słowa: to ja jestem, nie bójcie się. Rozpoznają w tej postaci i w głosie samego Jezusa, który przychodzi do nich po jeziorze. W jednej chwili, jak zapisał ewangelista, łódź znalazła się przy brzegu. W jednej chwili zostali ocaleni. Poczuli się bezpiecznie przy Jezusie, tak jak w rękach Ojca. Moi kochani, jesteśmy w tygodniu miłosierdzia. I kiedy w naszym sercu jest burza, mamy usłyszeć te słowa, które dzisiaj słyszą uczniowie w Ewangelii. To są słowa Jezusa. To ja jestem, nie bójcie się. Ale kiedy jest burza w naszym sercu, możemy zawołać również te słowa, które są wypisane pod obrazem Pana Jezusa Miłosiernego. Jezu, ufam Tobie. Jest to nasze wezwanie ufności. Jest to nasze zawołanie do Jezusa. Jeśli uczynimy to z wiarą, z pewnością w naszym sercu zagości pokój.